Drukarki trzy D bardzo często służą do drukowania pierdół znalezionych w internecie, które to te pierdoły później walają się po całym domu. Ja natomiast chcę Wam pokazać, jak za pomocą projektowania komputerowego i takiej oto drukarki można rozwiązać problem, który dotyczy tylko i wyłącznie Was, pod Wasze potrzeby. I w moim przypadku jest to problem bardzo niszowy, natomiast niewątpliwie poprawi porządek w mojej kolekcji.
Na moim regale w sekcji Gwinta, wiedźmińskiej gry karcianej, zaczęło robić się ciasno. Pudełko z pamiątkowymi przypinkami wszystkich frakcji było wciśnięte gdzieś z tyłu i było mało widoczne. Szukałem łatwego sposobu na delikatne uniesienie tego pudełka czymś mało rzucającym się w oczy. Sposób, który często stosuję robiąc zdjęcia padów, czyli podparcie gumką do ścierania, niestety nie zadziałał. Gumka okazała się za niska i jednocześnie zbyt mało stabilna. Postanowiłem zaprojektować dedykowaną podpórkę i wydrukować ją na drukarce trzy D. Zacząłem od zebrania kilku podstawowych wymiarów pudełka, korzystając z kartki, ołówka i suwmiarki. Projekt na komputerze zrobiłem w darmowej wersji programu Autodesk Fusion, w którym zawsze robię takie modele. Przyjąłem, że pudełko będzie podparte pod kątem czterdziestu pięciu stopni, a jego pokrywka jeszcze kilka stopni więcej. A żeby pokrywka się nie zamykała, na końcu nóżki dodałem malutki zaczep. Po zrobieniu projektu wyeksportowałem pliki, wczytałem go w slicerze i przygotowałem do druku wraz z jego lustrzanym odbiciem na drugą stronę pudełka. Cały druk trwał około trzydziestu minut i zużył całe piętnaście gram filamentu. Postanowiłem wydrukować nóżki z białego materiału, żeby nie rzucał się w oczy na tle białego regału. Już na pierwszej przymiarce okazało się, że wszystko pasuje idealnie. Nie będę musiał robić kolejnych wersji. Poukładałem wszystkie artefakty na miejscu i voila! Przypinki pięknie wyeksponowane.